Witam, witam, z tej strony Hihocz, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Bedwarsach, na ohmc.pl. Jakiś czas temu wystartowały Bedwarsy na OHMC. Jestem sam ze względu na to, że nie udało mi się ogarnąć osoby do nagrywania, bo to jest totalny spontan. Dzisiaj zagram sobie właśnie na tych Bedwarsikach tutaj naszych. Jest mało osób ze względu na to, że to jest 14:12, nie poszedłem do szkoły, bo jestem chory niestety. Może trochę słychać po głosie, może nie, mam nadzieję, że nie aż tak bardzo. I gramy sobie w czwórkę na ośmioosobowej arence. Ja już zaraz sobie zabuduję łóżeczko. Zaraz zobaczymy, jakich przeciwników tutaj natrafimy. Pozdrawiam ogólnie Kerla sobie i Jana WP i Yamashi, ze względu na to, że grałem z nimi na live jakiś czas temu. A Kerl to wiadomo, tutaj jest nasz vice administrator na Łochmycy. Ogólnie mi się na live'ach bardzo dobrze gra na Bedwarsach. I bardzo pozdrawiam osoby z live'ów, które siedzą u mnie na Bedwarsach, to są też osoby z serwera. Najczęściej wygląda to tak, że siedzi po 4, 5, czasem 6 osób. No na starcie było nawet 10 Bedwarsów. I po prostu sobie siedzimy, gramy, dużo osób słucha live'a w tle, co no też nie jest, jest spoko sprawą. Bo jednak siedzą na live'ie i słyszą co and jak. Ja sobie już wezmę tutaj diamenty. Ogólnie dawno nie nagrywałem odcinka samemu, mam nadzieję, że nie będzie to jakąś przeszkodą mi tutaj. Bo jak jest się samemu, to trzeba dużo rozmawiać, bo we dwójkę czy we trójkę to ogólnie łatwiej to się nagrywa, o wiele łatwiej, moim skromnym zdaniem. Mam już 3 diamenty i lecę sobie do bazy. I sobie będę kupował ulepszenie. Tutaj zauważyłem, bardzo dobre jest od razu w zbroję tutaj, ulepszenie zbroi. Naprawdę bardzo się to moim zdaniem opłaca. Oj, oj, proszę mnie nie pingować. Dobra, biorę sobie tutaj zbrojkę. Dobra, dobra. I chociaż ile mam tu złota? 6, dobra. Ja tutaj będę zmierzał ku środkowi. Ogólnie ta mapa jest moim zdaniem bardzo fajną mapą. Mi się ona, szczerze powiedziawszy, bardzo podoba na tych Bedwarsach. Jest tak, tu są diamenty, tu zaraz jest tego. Tu zaraz są emeraldy. Tutaj najważniejsze jest szybkie się uzbrojenie, bo tutaj naprawdę zbroja tutaj to jest naprawdę ponad wszystko. Dobra zbroja. Dobra, mam już na zbroję, to ja już uciekam, mnie tu nie było. Szybko, szybko. I są 4 osoby, ojoj, oj, tu proszę mnie nie bagować.
Mam nadzieję, że żaden tutaj nasz kolega nie przyjdzie mi nie wpierdzielić. Dobra, lecimy sobie do bazy szybko, szybko. Tam widzę zielone, to jest Yamashi. To zaraz bym Yamashiego wyjaśnił, tylko jak na razie się przyjdę uzbroić, bo to jest bardzo ważne. Dobra. Tu mam już na zbroję. Tu sobie wezmę to. To sobie mogę nawet za broń wziąć. Czy mam na kill off? Na diamentowy jeszcze nie. Wątpię, że od razu będą mieli obsydian. Biorę sobie kilof. Biorę sobie troszkę budulca. I szybko idziemy wyjaśniać tutaj. Ja bym się tak chamsko od boku podbudował. Ojej, oj. Pan Yamashi się już skapnął, że wbijam do niego. Sobie tu nabita. Oj, oj, oj. Nie Yamashi, nie łuk. Nie strzelaj z łuku, proszę. Dobra, git. Oj, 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 oj. Ajajaj. Kurde, a mnie dobił. Ale zabiję go już, dobra. To chociaż tyle. Teraz muszę uważać na... Ej, dawaj mi siekierę. <laughs> Dobra. Jano WP muszę tutaj bardzo szybko przejść. Ej, Jano WP zabił go? Nie. Halo, panie Jano WP. Czego żeś nie zabił kolegi? Nie można, tak? Dobra. To jak żeś nie zabił, to ja zaraz to zrobię. Szybciocham lecimy do niego. I zaraz wyjaśniamy kolegę, bo tak nie można. Dobra, tu nie ma nikogo, dlatego ja bym... A tam się klepią. A to ja bym chętnie dołączył. Dobra, Yamashi nie żyje. Teraz Kerl. Aś ty mocno napierniczasz. To w ogóle ja WP, to ja bym zaraz stąd uciekał, szczerze powiedziawszy. No cześć. No hej. No cześć. <laughs> Siema, siema. Ja uciekam, mnie tu nie było. La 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 la. Dobra. Szybko, szybko, bo mam tu... A, tam pewnie sobie rozwalił drogę. Spoko, na razie mi nie jest potrzebny tam, żeby przyjść do niego. Szybko, szybko lecimy. Jeszcze 16, ale to git, to już nie trzeba, bo zanim ja to zbiorę, to miną wieki. Ja bym sobie jeszcze na perłę może zebrał, to będzie bardzo dobry pomysł, bo szybki transport jest tu na wagę złota. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Napiszcie, czy w ogóle wam się podobają takie odcinki, gdzie sam jestem, dużo rozmawiam. A wykorzystuję okazję, że jestem troszkę jeszcze przeziębiony, ale jestem w stanie do was gadać. O fuck. No, proszę mnie nie lagować. Elo. <laughs> Dobra, dobra, siema, siema. Kurczę, witam.
La la la. <laughs> La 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 la. <laughs> Ale wyjaśnianko poszło. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że mnie nikt nie wyjaśnia albo mojego łóżka, bo to będzie lipa. Ale mam już na dwie perły, to jest bardzo dobry znak. Trzeba tutaj szybko, szybko, szybko jechać z koksem. 4 diamenty, to sobie będę już w piecyk dawał. Bo miecza się nie opłaca ulepszyć, jak nacurwiam z siekiery. Dobra, jep. I jeszcze to mogę w sumie. To się bardzo przydaje. Ja już mam na dwie perełki. Jedną sobie schowam. O, mam tu end skrzynię, dobra, bo nie na każdej arenie są end skrzynki. TNT jeszcze wezmę. Mogę, a, kupiłem za złoto. Mogę już sobie diamentowy kilof wziąć, bo nie ukrywam, że już mogą mieć przygotowany obsydian. A, mniej biedny kilof. <laughs> Pozdrawiam Awiłka, <laughs> bo on to ustawiał wszystko. Dobra. Refy, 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 to się na pewno przyda. Jep, jep, jep. Dobra, lecimy z koksem. O, widzę Jano WP, a to może bym wykorzystał sytuację, że Jano WP nie ma. A jak on jeszcze idzie do Kerla, a na pewno idzie do Kerla. Dobra, to ja robię to. A, tu jest tego, dobra. Siema. Oj, oj. Czy ja zdążę, pytanie? A tam już Kerl po moje wyro idzie, dobra. A ja sobie wezmę perełkę, jak już tu mam end skrzynię. A, tu nie ma end skrzyni. <laughs> To fajnie, fajnie. Ciekawe, ciekawie. Dobra, to lecę szybko, bo mi tu łóżko idą zniszczyć, cwaniaki. Dobra, to ja już się trzeba będzie przygotować już bardziej. Give me tego, diamenty, 6 diamentów, dobra. Fajnie w ogóle, że się pułapka uaktywniła. Czyli nikt nie ma wyrka, czyli każdy jest na odstrzał i został Kerl, dobra. Kerloza, Kerloza. Kurde, szkoda, że nie mam A, dużo to on tu złota nie miał, ale miał jeszcze to. A, widzę, że ktoś mnie tu, jakiś duszek mnie naparza. Dobra. Mam nadzieję, że Kerl tu się szybko nie zjawi. Tu już nawet to nawet nie mam na co dać tak naprawdę. Kurde, przydałby mi się cały stak złota, bo za to mogę sobie tu golema kupić. A golem by mi bardzo uprościł sprawę, to ja sobie tu będę siedział. A! <laughs> Dobra, fajnie, fajnie. No to będzie taki szybki bardzo odcinek z Łochmycy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się już w kolejnych odcinkach z Bedwarsów. No i siema!